Jeżeli chcesz wejść w tryb awaryjny bądź tryb bezpieczny w Samsungu Galaxy A16 5G, należy otworzyć menu zasilania i zrobimy to na przykład przytrzymując przycisk boczny bądź przycisk zasilania. Możemy także wejść w szybki dostęp, czyli przewijamy palcem z góry na dół dwa razy i następnie tutaj mamy przycisk od zasilania. Jeżeli na niego naciśniemy, to również otworzymy menu zasilania. Następnie musimy przytrzymać palcem na opcję wyłączanie zasilania. Naciskamy i przytrzymujemy przez około sekundę bądź dwie i następnie zmieni nam się na tryb bezpieczny. Naciskamy na ikonkę, aby nasze urządzenie się ponownie uruchomiło. I kiedy teraz się uruchomi, będziemy właśnie w trybie bezpiecznym, zwanym też trybem awaryjnym. To, czy telefon jest w trybie awaryjnym, rozpoznamy oczywiście po lewym dolnym rogu. Jeżeli mamy tutaj tekst tryb awaryjny, no to oczywiście wiadomo, co to oznacza. Następnie, jeżeli chcemy wyjść z trybu awaryjnego, musimy po prostu ponownie uruchomić, zrestartować nasze urządzenie, czyli jeszcze raz wchodzimy w menu zasilania i następnie uruchamiamy ponownie. I nasz telefon ponownie się włączy, tylko tym razem będzie już w normalnym trybie. Należy pamiętać, że kiedy teraz wrócimy do normalnego trybu, będziemy mieć włączony tryb samolotowy, więc należy go po prostu wyłączyć, jeżeli chcemy znowu mieć dostęp na przykład do danych mobilnych. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.